Wyjątkowa szansa na kasę dla widzów Polonii jeden. Właśnie teraz widzicie zagadkę tygodnia, czyli zadanie do rozwiązania właśnie na teraz. dziesięć chwil na tę zagadkę. Do ułożenia są puzzle i trzeba ułożyć wszystkie puzzle tak, aby powstało jedno słowo. Jeżeli komuś z Państwa uda się to zrobić, wystarczy wysłać S M S o treści znam, jeżeli znasz rozwiązanie, pod numer siedem pięć cztery osiem zero, a do wygrania nawet pięć tysięcy złotych. siedem chwil zostało do wygrania nawet pięć tysięcy, sześć chwil. Jeden S M S teraz to trzy szanse na wygranie. Trzeba tak ułożyć te puzzle, żeby powstało jedno słowo. pięć chwil. Ta zagadka jest naprawdę szybka. Jeżeli już się zastanowiłeś, jeżeli puzzle pasują, to już teraz wysyłaj S M S a. Jeśli znasz rozwiązanie, siedem pięć cztery osiem zero o treści znam. To jest właśnie ta wiadomość, która może cię poprowadzić po pięć tysięcy złotych. Trzy chwile. Przypomnę, że jeden S M S daje trzy szanse na wygranie. Rozstrzygnięcie tej zagadki i wyłonienie zwycięzcy w programie Zagadkowy Weekend w niedzielę o godzinie piętnastej na antenie Polonii jeden. Trzy chwile do końca, jeszcze można się zgłosić, a już dwie chwile, więc ten czas błyskawicznie, jak widzicie, mija. Chodzi o ułożenie słowa ze wszystkich puzli. Każda litera musi być wykorzystana. Jeżeli znasz rozwiązanie, wyślij koniecznie S M S o treści znam pod numer siedem pięć cztery osiem zero. Nawet pięć tysięcy może być twoje. I uwaga, ostatni moment. Czekamy, czekamy. Jeszcze teraz możesz wysłać S M S a i koniecznie oglądaj program Zagadkowy Weekend w najbliższą niedzielę o piętnastej, bo wtedy na początku programu rozstrzygniemy konkurs i wyłonimy zwycięzcę. Czas się skończył. Jeszcze można się zakwalifikować do konkursu siedem pięć cztery osiem zero o treści znam. Nawet pięć tysięcy może być twoje.